Myślibórz, Barlinek, Dębno, Lipiany. TVB24. Zawsze po Twojej stronie.
Dzień dobry. Pozwólcie Państwo, że przedstawimy tradycyjny komunikat dotyczący sytuacji związanej z zagrożeniem koronawirusem na terenie i miasta, i gminy Myślibórz. Drodzy Państwo, według danych uzyskanych ze stacji sanitarno-epidemiologicznej w Myśliborzu na terenie powiatu myśliborskiego mamy w tej chwili nieco ponad 80 osób pozostających w kwarantannie. Jeśli chodzi o gminę Myślibórz, ta liczba jest oczywiście ruchoma, ale w tej chwili spadła do 18 osób, które pozostają w kwarantannie na terenie naszej gminy. Szanowni Państwo, sytuacja właściwie zmienia się z dnia na dzień. Dziś mamy środę, trzeci dzień czerwca, za oknem piękna pogoda i pomału wracamy do nowej rzeczywistości, jak utarło się mówić od niedawna. Od kilku dni nie obowiązuje już nakaz noszenia maseczek w przestrzeni publicznej, o ile to jest przestrzeń otwarta, o ile jesteśmy na dworze. Natomiast przypominamy, że wciąż jednak ten obowiązek istnieje, jeśli chodzi o poruszanie się w przestrzeni sklepu, kiedy jesteśmy w banku, kiedy jesteśmy na poczcie. Tam wciąż obowiązuje nakaz noszenia maseczek i obowiązek zachowywania tego dystansu społecznego. Wspominam o tym, bo widzimy, że nasze miasto, tak jak wszystkie inne miasta, wraca do życia. Te opustoszałe ulice jeszcze sprzed kilku tygodni w tej chwili wyglądają już zupełnie inaczej. Wychodzimy na spacery, spotykamy się. Proszę jednak, żebyśmy pamiętali o tym, że mimo iż ogłoszono znoszenie kolejnych obostrzeń, to wcale nie oznacza, że koronawirus zniknął, że już go nie ma. Nie ogłoszono przecież końca stanu epidemii. Wiemy oczywiście, to jest zrozumiałe, że wszyscy <laughs> mamy już dosyć tej właściwie trzymiesięcznej izolacji, nakazów, zakazów, tych maseczek, noszenia maseczek. Sam tak też myślę, mam podobne odczucia, mamy podobne odczucia na ten temat, ale bardzo proszę, abyśmy zachowali czujność, żebyśmy zachowali ostrożność. Wciąż na terenie naszego kraju pojawiają się, wybuchają nowe ogniska, co prawda już tylko lokalnie, ale pamiętajmy, że istnieje możliwość poruszania się w obrębie naszego kraju i zachowajmy czujność, zachowajmy ostrożność. Oczywiście cieszmy się, wszyscy się cieszymy, my również, że możemy wreszcie złapać oddech i zacząć się normalnie poruszać, ale bądźmy ostrożni. Bo rzeczywiście to, że udało nam się przejść w rzeczy samej suchą nogą przez ten kryzys, chyba najpoważniejszy kryzys nie tylko w kontekście naszej gminy, ale całego kraju, Europy, świata od kilkudziesięciu lat, mówi się, że od drugiej wojny, ale to, że udało nam się tu w gminie Myślibórz przejść suchą stopą, że nie odnotowaliśmy żadnego potwierdzonego przypadku zakażenia koronawirusem w gminie Myślibórz, zawdzięczamy to właśnie tej czujności, ostrożności, samodyscyplinie, mobilizacji, odpowiedzialności i mądrości. Szanowni Państwo, dziś po tych 3 miesiącach, chyba najtrudniejszych miesiącach w naszym wspólnym burmistrzowaniu, pragniemy raz jeszcze wszystkim podziękować, wszystkim mieszkańcom. Szanowni Państwo, spisaliście się naprawdę w tym trudnym okresie na medal. Bardzo jeszcze raz za to dziękujemy, za zrozumienie, za wyrozumiałość wtedy, kiedy my również przekazywaliśmy komunikaty o kolejnych nakazach, zakazach, za to, że Państwo się do tego dostosowaliście, za tę samodyscyplinę, za odpowiedzialność. Raz jeszcze dziękujemy. Brawo, Myśliborzanie. Drodzy Państwo, odmrażamy, również użyję tego pojęcia, które chyba na dobre wejdzie w tym nowym kontekście do naszego słownika. Odmrażamy pomału wszystkie samorządowe instytucje, urzędy, jednostki, żłobki, przedszkola, częściowo również szkoły, świetlice wiejskie. Wiemy już, wracając do szkół, że młodzież nie wróci w tym roku szkolnym do klas, do ławek, do szkół. Rok szkolny zostanie zakończony w sposób zdalny. Wiem, że ta nauka właśnie na odległość z użyciem różnych instrumentów i urządzeń elektronicznych była nie lada wyzwaniem dla uczniów, dla nauczycieli, również dla rodziców. Wszystkim również tutaj w tym kontekście bardzo dziękuję za to odpowiedzialne podejście. Wierzę, że wszyscy uczniowie podejmujący naukę w naszych myśliborskich szkołach, w naszych gminnych szkołach, ukończą ten rok szkolny z dobrymi notami, z dobrymi ocenami. Nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości, że tak właśnie będzie. A oczywiście zaraz po zakończeniu roku szkolnego rozpoczynają się wakacje, już z zapasem, mamy czerwiec. Tutaj mam nadzieję, że również czeka nas piękne, słoneczne lato. W tym roku, Szanowni Państwo, przygotowaliśmy, a właściwie wciąż trwają intensywne przygotowania do uruchomienia dwóch strzeżonych kąpielisk na terenie naszego miasta. Do tej pory znamy to główne kąpielisko przy ulicy Szarych Szeregów. Oprócz tej plaży miejskiej zmierzamy również do uruchomienia kąpieliska strzeżonego przez ratowników na osiedlu Dwudziestolecia. Nie będę ukrywał, że podstawowy problem oprócz finansowego to problem dotyczący rekrutacji dodatkowych ratowników, ale zrobimy wszystko, co w naszej mocy, by udało nam się w tym sezonie uruchomić to drugie kąpielisko. W ten sposób również jak gdyby rozrzedzić, dać szansę większej przestrzeni i możliwości zachowania tego dystansu, które wciąż pozostaje jednym z wyznaczników naszych zachowań. Chcemy, by rzeczywiście na myśliborskich plażach było w tym roku tak jak co roku, wesoło, radośnie, ale również, żeby było bezpiecznie. Szanowni Państwo, to prawdopodobnie nasz, przynajmniej na tym etapie, taki ostatni komunikat dotyczący koronawirusa. Wiemy, że sytuacja, taką mamy nadzieję, że sytuacja zaczyna być już na tyle opanowana, iż te systematyczne komunikaty przestają być niezbędnymi. Mamy nadzieję, że po wakacjach w tym okresie jesiennym wirus nie powróci. Różnie eksperci wypowiadają się w tym temacie. Na razie przed nami wakacje, okres letni i na tym się skupiamy, na tym, żeby po prostu złapać troszkę oddechu od tych bardzo trudnych 3 miesięcy. Raz jeszcze, raz jeszcze pragniemy Bardzo podziękować wszystkim, którzy przez ten długi okres znajdowali się od samego początku na pierwszej linii frontu walki z koronawirusem, dzięki którym mogliśmy egzystować codziennie w tych ekstremalnych warunkach. Dziękujemy przede wszystkim pracownikom służby zdrowia, pracownikom sanepidu, ratownikom medycznym, służbom mundurowym, straży pożarnej, policji, harcerzom, wolontariuszom, pracownikom sklepów, poczty, pracownikom banków, urzędów, z moimi również współpracownikami. Dziękuję bardzo telewizji TVB24, dzięki której mogliśmy przekazywać Państwu na bieżąco wszystkie najważniejsze komunikaty dotyczące sytuacji związanej z koronawirusem na naszym terenie. Radzie Miejskiej bardzo dziękuję za tę dyspozycyjność, za procedowanie w tych ekstremalnych warunkach nad uchwałami dotyczącymi pomocy finansowej i przedsiębiorcom, i zwykłym mieszkańcom naszym również. Wszystkim mieszkańcom za słowa wsparcia, takiej otuchy dla nas skierowane w naszym kierunku w tych ekstraordynaryjnych dniach. Raz jeszcze jako burmistrz, jako burmistrzowie bardzo dziękujemy.
Myślibórz, Barlinek, Dębno, Lipiany. TVB24. Zawsze po Twojej stronie.